Cześć, witajcie z powrotem na kanale. Wyobraźcie sobie świat, w którym wasze zakupy online są tak spersonalizowane, że sklep zna was lepiej niż wy sami siebie. Albo pomyślcie o przymierzaniu ubrań w zaciszu własnego domu, używając tylko smartfona. Brzmi jak science fiction, prawda? Cóż, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to właśnie te realia kształtują przyszłość e-commerce. Dzisiaj zagłębimy się w najważniejsze trendy, które zmieniają sposób, w jaki robimy zakupy online. Zostańcie z nami. Na pierwszy ogień porozmawiajmy o personalizacji dzięki A I. Sztuczna inteligencja rewolucjonizuje sposób, w jaki platformy e-commerce dopasowują swoje usługi do waszych potrzeb. Analizując waszą historię przeglądania, zachowania zakupowe, a nawet aktywność w mediach społecznościowych, A I może polecać produkty idealnie trafiające w wasze gusta. Na przykład system rekomendacji Amazona sugeruje produkty na podstawie tego, co wcześniej oglądaliście lub kupiliście, często prowadząc do odkryć, o których nawet nie wiedzieliście, że ich chcecie. Ale nie chodzi tylko o rekomendacje. A I ulepsza także obsługę klienta dzięki zaawansowanym chatbotom, które mogą odpowiadać na pytania, doradzać w sprawie produktów, a nawet pomagać przy zwrotach w czasie rzeczywistym. Ale czy istnieje granica, za którą personalizacja staje się zbyt nachalna? Zgłębimy ten temat później. Następnie zanurzmy się w świat rozszerzonej i wirtualnej rzeczywistości w zakupach. Wyobraźcie sobie, że możecie zobaczyć, jak dany mebel będzie wyglądał w waszym salonie, zanim go kupicie, albo wirtualnie przymierzyć ubrania, by sprawdzić, czy pasują do waszego stylu. Firmy takie jak IKEA czy Sephora już wdrażają funkcję A R w swoich aplikacjach, pozwalając klientom wizualizować produkty we własnej przestrzeni. To nie tylko zmniejsza liczbę zwrotów, ale także sprawia, że zakupy są bardziej wciągające i dają więcej frajdy. Czy te technologie naprawdę mogą zastąpić tradycyjne zakupy w sklepie? Zobaczmy. Na koniec pomówmy o zrównoważonym rozwoju w e-commerce. Konsumenci są coraz bardziej świadomi wpływu swoich zakupów na środowisko i wybierają marki, które podzielają ich wartości. Firmy e-commerce odpowiadają na to, wdrażając ekologiczne praktyki, takie jak stosowanie opakowań z recyklingu, oferowanie opcji wysyłki neutralnej pod względem emisji dwutlenku węgla oraz pozyskiwanie zrównoważonych materiałów. Na przykład niektóre sklepy internetowe dostarczają szczegółowych informacji o śladzie węglowym swoich produktów, pomagając klientom podejmować świadome decyzje. Czy konsumenci są gotowi zapłacić więcej za produkty ekologiczne? Odpowiedź może Was zaskoczyć. Podsumowując, technologia zmienia sposób, w jaki robimy zakupy online, czyniąc je bardziej spersonalizowanymi, wciągającymi i zrównoważonymi.
Czy jesteście gotowi na przyszłość e-commerce? Dajcie znać w komentarzach, który z tych trendów najbardziej Was ekscytuje. Do zobaczenia w następnym odcinku Cosmic Innovations.